Cześć moje YouTube'kowe bąbelki. Przyznam wam szczerze, trochę się stresuję. Nie dlatego, że mówię do kamery, bo to robię już od kilku lat dość często, mówię do internetu, wrzucam różne tam treści. Dlatego, że to, co teraz robię, to robię po raz pierwszy. Znaczy, w momencie, kiedy wy to oglądacie, to już to zrobiłam, natomiast ja jestem jeszcze przed tym, jeszcze tego nie zrobiłam. A co dokładnie? Po raz pierwszy od kiedy zaczęłam grać w Genshina i od kiedy zaczęłam grać w Honkai, chociaż to nie trwa długo, bo to raptem kilka tygodni, będę rolowała na off-streamie. Ale oczywiście będę to nagrywała, tak dla was, żebyście mogli to zobaczyć. Dlaczego to robię w ten sposób? Ponieważ dzisiaj jest Dzień Dziecka i od razu mówię wszystkiego najlepszego z okazji właśnie tego naszego wspólnego święta. Ta myśl urodziła się w mojej głowie, żeby dzisiaj rolować kilka dni temu, kiedy chyba na streamie uświadomiliście mi, że reset sklepu, zarówno w jednej, jak i w drugiej grze, wypada właśnie pierwszego <laughs> każdego miesiąca, a w tym miesiącu pierwszy wypada pierwszego czerwca, czyli właśnie w Dzień Dziecka i dlatego stwierdziłam, że nie będzie lepszej okazji na takie rolowanie niż dzisiaj i że muszę to zrobić. Po prostu od kilku dni miałam poczucie, że muszę to zrobić, bo wiem, że dzisiaj spotka mnie coś dobrego i dlatego nie darowałabym sobie, gdybym to odwlekała i dzisiaj nie rolowała. Żeby było jasność, że jest Dzień Dziecka, proszę bardzo, jest nowy kalendarz. Tutaj jeden jest zmieniona, Raiden na Namiczuwa, więc musi polecić nam coś dobrego. To pierwsza rzecz. A druga, uwaga, przechylam kamerę. Na moim roboczym kalendarzu, jak najbardziej również macie pierwszego czerwca zaznaczone. Jest reset, kupujemy jedne, drugie kule. To oczywiście trzymamy, czekamy, czekamy, tych nie wydajemy. Natomiast te kule, te kule nas interesują i te kule wydajemy. Odpalamy baner, piękna Chichi. Powiem wam szczerze, ja tu mam dość niskie P T, więc nie jesteśmy też tak blisko, żeby tu nam coś poleciało. Jednak myślę, że magia Dnia Dziecka nam da coś dobrego. Przynajmniej jakąś postać standardową, Lisa, Keja, przynajmniej to, a może jakąś dobrą piątkę. Dobra, lecimy. Po jednym oczywiście. To, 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 to. Dobra, rozgrzewkowy, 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 rozgrzewkowy. Oczywiście Debaty Klub to jest bardzo dobry znak. To jest bardzo dobry znak. Dobra, dalej. Okej, dawaj, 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 dawaj. Kolejny rozgrzewkowy. Tu możemy skipnąć. Też dobry znak. Dobra broń, bardzo dobra broń dla początkujących graczy. Moje nadzieje nie opadają. Moje nadzieje, słuchajcie, nie opadają. Nie opadają jeszcze. Mamy dwie szanse. Jeszcze... Dobra. Lisa Kaja, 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 Lisa Kaja. Zbudowałam ją, okej? Mam ją zbudowaną, jak widzicie, mam jej C sześć, więc Fish wkroczyła niczym tam księżniczka tutaj. Nawet zbudowałam ją ostatnio, skończyłam budować jej fizyczną wersję, więc... Znaczy w sensie, że nie fizyczną wersję, nie to, że mam gdzieś Fish, tylko fizyczną wersję w sensie, że Fish fizyczną, żebyśmy mogli poczekać na ten patch, który przecież nadciąga fizyczny, prawda? Dobra, jeszcze jedna szansa. Teraz musi polecieć, teraz coś dobrego, coś dobrego, coś dobrego. To, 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 to. Genshin nie był zbyt łaskawy, jeżeli chodzi o Dzień Dziecka. Też z drugiej strony dostałam zwrot Wisha, więc można przyznać, że nie było tak źle. Myślałam, czy skądś jeszcze jestem w stanie wziąć tych kul, ale no niestety, słuchajcie, jakbym się starała, jakbym myślała, no chyba, że mogłabym zarolować swoimi primogemami, ale nie, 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 nie robimy tego tutaj. Czekamy na Fontaine, okej? Okej, i w Honkaju, w Honkaju wiem, że jestem bardzo blisko P T, więc wiem, że dostaniemy coś dobrego dzisiaj. Wierzę w to, słuchajcie. Stanęłam tutaj Dlatego, że specjalnie wczoraj jeszcze to odbierałam, jeszcze zbierałam te monetki, żeby móc odebrać tutaj jeszcze dodatkowego wishka. Jeszcze jedno, żeby móc odebrać. Jeszcze bilet, przepraszam, nie wish, tutaj, żeby puryści się nie oburzyli, tylko żeby mogła odebrać jeszcze jeden bilet. Dobra, mamy teraz ich jeden. To uczciwa cena. Wiecie co? Ja też wbiłam wczoraj, wbiłam pięćdziesiąty pierwszy, więc wydaje mi się, że nie wiem, czy to, to jest bilet. Pewnie nie, ale z drugiej strony może tutaj coś, może, może jednak, może jednak za to jest bilet. Okej, jak moja ranga? A, no jednak nie ma biletu. <laughs> Czemu ja się łudziłam? Kiedyś to w ogóle jest bilet za kolejną rangę? O, to są... Aha, dopiero na pięćdziesiątym piątym. No a potem pewnie sześćdziesiątym znowu dostaniemy. Cztery aż. Ktoś do mnie napisał. Klara, to jest bardzo dobry znak. Ona jest dzieckiem. Więc skoro dziecko pisze do mnie takie dziwne wiadomości w Dzień Dziecka, mm, czy to wirus? Mam nadzieję, że to nie jest wirus. Mam nadzieję, że to nie jest wirus, Klara. Nie, dobrze. Błogosławi nas w tym momencie. Słuchajcie, Klara nas w tym momencie błogosławi, żebyśmy dostali coś super. Ja w ogóle ostatnio, przyznam wam, przyznam wam, dostałam ją i zbudowałam ją. I mam ją i cieszę się z niej, więc myślę, że teraz to, co się dzieje, ta rozmowa, to jest dobry znak. Klara, jesteś świetna. Super, piękne emotki. Naprawdę. Dziękuję, starszy bracie. Proszę bardzo, Klara, dla ciebie wszystko. Okej, widzowie. Widzowie. <laughs> Jednak to nie tak łatwo pozbyć się tego streamerskiego sznytu. Co nas interesuje najbardziej? To nas interesuje najbardziej. To, te bilety. Drugie też mogę kupić, super, bo nie byłam pewna, ale ostatnio rolowałam, więc troszkę mi tam skapnęło, ale te, te dzielnie trzymamy. Te dzielnie trzymamy, chyba na lołcze. Dobra, widzowie. Aniu, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka. Czekaj, sprawdzę. Tutaj wam sprawdzę, P T. To wam powiem, bo tu mam, tak jak mówiłam, o, ale jestem, naprawdę jestem, słuchajcie, tak zestresowana, że to szok. Że to szok! siedemdziesiąt sześć. siedemdziesiąt sześć, widzowie. Dobra, wiem, że będzie coś dobrego. Ja wiem, że tu będzie coś dobrego. Dobra, rozgrzewkowy, rozgrzewkowy. Uuu, ale mi serducho wali, naprawdę. Uuu, szkoda, że tego z pulsem nie robię, z pulsometrem, w sensie nie z pulsem, bo mam puls przecież, bo żyję. Dobra, siedemdziesiąt osiem. siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt osiem. Dobra, powoli. Uj, uj, uj. Uuu. Oj, naprawdę. Dobra, też. Okej, rozgrzewkowy. Dobra, siedemdziesiąt dziewięć. Dawaj, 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 dawaj. O, powolutku. siedemdziesiąt dziewięć. Uff. Ktoś się zdziwił, że tak daleko dobiłam, ale że w sensie, że czemu... O, o, dawaj, dawaj, coś dobrego, coś dobrego, coś dobrego. Tingu, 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 tingu. Okej. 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 Dobra, to, to, to teraz będzie osiemdziesiąt, prawda? Tak, to jest osiemdziesiąt. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. <gasps> Dobra, leci, leci, leci. Wiem, to, wiem, że to będzie coś dobrego. Wiem, że to będzie coś dobrego. Wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem, że to będzie coś super. Ja wiem, że to będzie jakaś świetna postać. Naprawdę i ja będę się cieszyła z wielu rzeczy. Nie powiedziałam wam tego, ale będę się cieszyła naprawdę z wielu postaci. Zamykam oczy! Tak! Woohoo! Tak!
Tak! Najlepszy dzień dziecka! To było najlepsze, co mogłam dostać! Bo ja wam nie powiedziałam tego! O matko! Nie powiedziałam wam tego! O matko, jaka jestem, się trzęsę! Nie powiedziałam wam tego, ale tak naprawdę mógł, głos mi drży. Tak naprawdę ja nie chciałam tylko dwóch postaci. Znaczy tak, nie chciałam Klary, bo ją mam. Bailu też mam, więc wolałabym dostać później do nich Eidolonsy. Nie chciałam Himeko i nie chciałam Jancina, bo ja mam Hunta, Gepard. Mam Hunta i mam Erudition, bo mam... mam mm, o matko, przepraszam, ale się stresuję. Znaczy już, już się nie stresuję, już jest dobrze, już jest naprawdę dobrze. Uuu. Idealnie, ponieważ, no, no przepraszam, muszę zebrać myśli, ponieważ mam, mam Dan Henga, aka Danonka, no i mam Króla Lwa, mam Jing Yuana, więc nie potrzebowałam tych postaci, więc tak naprawdę pomyślałam, że Bronka będzie super, bo mi zboostuje party, Gepard bardzo go chcę, bo on ma świetny głos, bo ja gram z japońskim dubbingiem, jak ktoś nie wie, on ma głos y, Shirogane z Kagui, więc jest super. Pomyślałam też, że Wel byłby spoko, pomyślałam też, że brońki byłyby spoko tak naprawdę. Mam jedną broń, mam broń y, Himeko, więc używam jej na Jing Yuanie, pomyślałam, że tak naprawdę każda inna broń też by była dobra, a to był, a to był, to było najlepsze. To naprawdę było najlepsze, co mogłam dostać. Dobra, jeszcze, jeszcze dwa. Jeszcze dwa, jeszcze dwa. Niech idzie, niech idzie. O matko, o matko, naprawdę. Dostałam dwie standardowe postaci, bo jeżeli nie wiecie, to drugą moją postacią standardową właśnie Bailu, dostałam ją z tego początkowego baneru i dostałam dwie postaci, które chciałam, bo bardzo chciałam Bailu, a drugo, drugi w kolejności był właśnie Gepard. Dobrze, jest zbudowałam marsz do końca, bo Gepcio teraz będzie w moim teamie. Dobra, okej, tu już sobie niech leci co chce, widzowie. O matko. Dobra, yy, hmm, dobra, ty na razie, panie, robisz wypad. Niestety pan będzie musiał zrobić wypad, bo mamy tego pana. No, a bo tu może tylko nie mogę biegać. Dobra, muszę pójść gdzieś indziej. Tu? Możemy iść tu. Dzień dobry! Dzień dobry, dwa bobry! No nie, to jest, to jest, słuchajcie, najlepszy dzień dziecka. Najlepszy dzień dziecka, jaki mogłam sobie wymarzyć. Okej, pewnie w dzieciństwie miałam lepsze dni dziecka. Może w sensie z punktu widzenia dziecka, ale... O, zawstydził się! Jesteś cudowny, nie musisz się wstydzić. Nie mam w ogóle żadnych materiałów na niego. O matko. Nie wstydź się, jesteś super! Naprawdę jesteś świetny. I to by było na tyle. Dzięki, że ze mną oglądaliście. Dajcie mi koniecznie znać, jak wam się podoba, jak w ogóle wam się ogląda takie rolowanie na off-streamie. To jest zwłaszcza pytanie do tych osób, które głównie oglądają mnie na Twitchu, bo to osoby, które oglądają mnie na YouTubie, no to zawsze oglądają. <laughs> Zawsze oglądają rolowanie jakby na off-streamie. Cieszę się, że podjęłam taką decyzję, bo jeszcze kilka minut przed nagrywaniem tego miałam takie, kurczę, czy robię dobrze, ale teraz wiem, że to była bardzo dobra decyzja. Bardzo się z niej cieszę, bo cieszę się z mojego pięknego Gepcia, mojego Lil Gepi, malutkiego Gepardusia, Nie wiem, co mogę jeszcze tutaj dodać, naprawdę. Jest, jest dobrze, jest bardzo dobrze. Polecam serdecznie grę Honkai Star Rail, polecam moje streamy. Pamiętajcie, że link do streama i inne social media, wszystko znajdziecie w opisie pod tym filmem. Ja chciałam jeszcze wam życzyć oczywiście wszystkiego najlepszego z okazji naszego wspólnego święta, z okazji Dnia Dziecka. Nie dajcie nigdy zgasić sobie tej wewnętrznej iskierki. Zawsze cieszcie się ze swoich pasji, róbcie to, co lubicie. Nie dajcie sobie nigdy wmówić, że coś, co was jara, jest dziecinne i jesteście na to zbyt duzi, bo jak widzicie, ja jaram się grą i jest mi z tym naprawdę super, więc trzymajcie się, wszystkiego dobrego jeszcze raz, moc uśmiechu, a my widzimy się w kolejnym, na razie, pa!
覚悟するんや。光とルンが光れば、もう私は恋に落ちるの。